Chyba całkiem często trochę za dużo zastanawiamy się nad tym, co czują zwierzęta. Bo na przykład zimą, kiedy jest im dosyć trudno, zadajemy sobie właśnie takie pytania typu, czy nie dzieje im się krzywda. I często chcemy reagować, pomagać, zachęcamy innych do tego, żeby ratować, a tymczasem spojrzenie na przyrodę mogłoby być bardziej naturalne, bo trudność jest też jej elementem. To wszystko może oznaczać, że przecież niewiele nadal o przyrodzie wiemy. I to, co widzimy gdzieś tam na ekranach, czy słyszymy w jakichś wypowiedziach, to często jest tylko pewna interpretacja tego, co jest naprawdę. Skąd się to bierze? Metody przykuwania uwagi są różne, ale zazwyczaj te metody odbierają szersze spojrzenie. Takie spojrzenie, które pozwala być bardziej uważnym. I takie momenty, w których pokazuje się uciekający dziki tuż po obrazku z wilkiem, mogą sprawić, że pozostaje w nas wrażenie, że to ten wilk przyczynił się do ucieczki dzików, a przecież to jest tylko pewien montaż. No i często jest tak, że treść niewiele ma wspólnego z tym, co się pokazuje, na przykład z krzykliwym tytułem. Efekt to wszystko porusza nas emocjonalnie. No i najczęściej w sieci właśnie o to chodzi. Więc pojawia się dobre pytanie, czy warto brać w tym udział? Czy brać udział w czymś, co w pewien sposób reguluje nasze emocje? I czy nie lepiej byłoby sobie samemu wybierać te emocje, które nam bardziej służą? Tak zwyczajnie, żeby było bardziej radośnie, serdecznie, po prostu naturalnie, nawet jeśli czasami trochę trudno. Powodzenia!